Jestem studentem Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, gdzie studiowałem informatykę w trybie stosowaną w trybie indywidualnym. Łączyłem ją z fizyką i z astronomią w pewnym sensie. Działam bardzo aktywnie w Szwajcarii, gdzie jestem stałym współpracownikiem Ośrodka Badań nad Fizyką Jądrową CERN w Genewie, gdzie pracuję między innymi w, nad różnego rodzaju systemami wizualizacji, wizualizacji danych w eksperymencie Totem. Byłem również współpracownikiem grupy, która zajmuje się symulacjami Monte Carlo w fizyce cząstek. Prócz tego działam w Genewie i w Szwajcarii na różnych polach. Są to również pola sportowe, eksploracyjne, jestem alpinistą, zajmuję się organizacją ekspedycji w różnego rodzaju miejsca świata, jak na przykład Syberia zimą bądź latem. Są to różne szeroko pojęte działalności, które łączą, bym powiedział, informatykę z fizyką, z ekonomią i z kilkoma innymi dziedzinami. Nagroda, którą dostałem, jest to dziesięć tysięcy złotych. Przypuszczam, iż wydam ją na coś, coś związanego z moją edukacją. Będzie to inwestycja, bądź w może jakieś kursy językowe, może jakiś wyjazd w jakieś ciekawe miejsce na ziemi. Myślę, że wydam te pieniądze zgodnie z ich przeznaczeniem, czyli tak by posłużyły się mi, a w ten sposób również i mojemu krajowi, Polsce. Mam takich kilka możliwości, które są, bym powiedział, równoważne. Jest to na przykład doktorat na jednej ze szwajcarskich uczelni. Mam w tej chwili zielone światło, by zacząć astrofizykę na Politechnice w, Federalnej w Zurychu. Jest to pierwsza politechnika w Europie i trzecia na świecie. Być może, może, być może będzie to doktorat w Lozannie na Politechnice E P F L. Bądź też jakaś działalność właśnie w Genewie, być może tam założę jakąś własną firmę, zobaczę jeszcze.
Celem konkursu jest wyłanianie oraz nagradzanie i promowanie zwycięzców. Laureaci zeszłorocznych edycji Studenckiego Nobla znaleźli swoje miejsce albo na uczelniach, albo w biznesie. Przykładów studentów, którzy zaszli bardzo wysoko, zostali laureatami, jest bardzo wiele.